Masz sklep internetowy, produkty leżą w Twoim magazynie, zdjęcia są ogarnięte, aukcje są dopieszczone, ceny mają sens, lecą w tle płatne reklamy. Sprzedaż jakoś się kręci, ale w momencie, gdy włączasz Facebook Ads albo Google Ads, zapada cisza jak po zamknięciu galerii handlowej, zero wejść i zero sprzedaży. Jakby ktoś nagle zgasił światło i zamknął Twój sklep na klucz. I teraz ważna rzecz. Płatne reklamy same w sobie nie są problemem. Problemem jest sklep, który bez nich nie potrafi sprzedawać. I to nie dzieje się przypadkiem, bo w większości sklepów internetowych ruch opiera się na reklamach. A gdy reklamy znikają, znika wszystko. A to zawsze oznacza jedno. Brakuje solidnego fundamentu. Dlatego w tym filmie pokażę Ci, dlaczego bez pozycjonowania płacisz za każde kliknięcie i jak to odwrócić na Twoją korzyść, żeby ruch z Google pracował na Ciebie nawet wtedy, gdy nie płacisz za reklamy. Nazywam się Wojciech Dąbrowski, od lat pomagam firmom skutecznie zwiększać ich przychody dzięki skutecznemu marketingowi internetowemu w powtarzalny sposób. W Shopee.pl pomogliśmy ponad 370 firmom skutecznie zwiększyć ich widoczność w Google, czyli tam, gdzie klienci szukają produktów do zakupu. I też pracowaliśmy z wieloma sklepami internetowymi, które wcześniej żyły głównie z reklam, a dziś sprzedają regularnie dzięki SEO. I od razu doprecyzuję jedną rzecz. Reklamy są w porządku, sami z nich korzystamy, ale korzystamy z nich tylko wtedy, kiedy mamy odpowiednio przygotowaną pod tą bazę, czyli w Twoim przypadku odpowiednio zoptymalizowany sklep internetowy. Jeśli prowadzisz sklep internetowy i chcesz przestać być zakładnikiem reklam, zostań ze mną, bo to, co zaraz zobaczysz, bardzo często zmienia sposób myślenia w Twoim sklepie i o SEO. Zacznijmy od tego, że SEO to jest fundament, a nie dodatek. Większość właścicieli sklepów myśli dokładnie tak. SEO to coś ekstra. Najpierw zróbmy reklamę. SEO ogarnę później, jak będę miał to czas. I właśnie tu zaczyna się problem, bo reklamy to w pewnym sensie jak wynajmowanie klientów. Płacisz i oni przychodzą. Przestajesz płacić i znikają. To trochę jak z wynajmem lokalu. W sumie działa, ale to nie jest twoje. SEO w tym kontekście to jak posiadanie własnego lokalu. Budujesz go raz, dokładasz cegła po cegle, a z czasem klienci trafiają do ciebie sami. Więc jeśli dzisiaj sprzedajesz tylko z reklam na Facebooku czy na Google, to tak naprawdę nie masz realnego systemu. Ty wynajmujesz klientów i jest to drogi wynajem, choć może działać, ale tylko dopóki płatność dochodzi do nich na czas. A z mojego wieloletniego doświadczenia pracy z firmami w Stanach Zjednoczonych, w Europie czy w Polsce wiem, jak szybko można stracić sprzedaż, gdy kampania nagle staje, bo na przykład usunęli ci konto reklamowe. Dla porównania SEO działa wtedy, gdy nawet śpisz. Nawet wtedy, gdy jesteś na urlopie i nie odpalasz kampanii. A adsy działają tylko wtedy, kiedy płacisz. I właśnie dlatego SEO nie jest dodatkiem, jest fundamentem. A teraz pokażę Ci, z czego naprawdę składa się SEO. On-site i off-site. Bo SEO zawsze opiera się na tych dwóch filarach. Na tym, co masz u siebie na stronie i na tym, co świat mówi o tobie. Pierwszy filar to on-site, czyli wnętrze Twojego sklepu. To jest dokładnie jak w sklepie stacjonarnym. Kategorie prowadzą klienta, a nie zmuszają go do błądzenia jak w markecie bez żadnych oznaczeń. I tu ważna rzecz, bo każdy problem Twojej stronie to pieniądze, które uciekają Ci z reklam. Bo reklamy nie naprawią Ci sklepu. One tylko szybciej pokazują Ci na to, co tu nie działa. A drugim filarem jest off-site, czyli reputacja. To, co internet mówi o Twoim sklepie, nawet kiedy Ciebie tam nie ma. Linki z innych stron działają jak polecenia. Jeden sensowny polecający, który mówi, to jest dobry sklep, ma większą wagę niż 100 przypadkowych. Im więcej takich sensownych poleceń, tym większe zaufanie Twojej strony w Google. I tu ważna rzecz. SEO to nie zbieranie wszystkiego jak leci. SEO to jakość i zdrowa logika.
Teraz powiem krótko o technicznych aspektach Twojej strony internetowej, bo w e-commerce czas ładowania Twojej strony to dosłownie pieniądze. Masz na to około 3 sekund. A jeśli strona ładuje się dłużej, dane pokazują, że klient już nie czeka. On nie analizuje i nie daje drugiej szansy. Po prostu wychodzi i kupuje gdzie indziej. To się fachowo nazywa wysoki współczynnik odrzuceń. A po ludzku wygląda to tak. Ktoś wchodzi na Twoją stronę, patrzy na kręcące się kółko i zamyka stronę, bo ma inne sprawy do ogarnięcia, nie będzie przecież tam siedział wieczność. Google to widzi i myśli sobie, skoro ludzie uciekają, to coś tu jest nie tak. Druga sprawa to telefon, bo dane podają, że coraz więcej zakupów robimy z użyciem smartfona. W kolejce w sklepie, w autobusie, czy nawet leżąc na kanapie po pracy. Jeśli wersja mobilna Twojego sklepu działa źle, to nawet najlepsza reklama tutaj nie pomoże, bo reklama przyciąga uwagę, ale to strona zamyka sprzedaż. Google nie promuje sklepów, których nie da się normalnie kupić. To nie kara, to po prostu zdrowy rozsądek. Pamiętaj, puszczanie płatnych reklam na źle działający sklep to jak lanie wody do dziurawego wiadra. Możesz dolewać budżet, ale i tak większość przecieka. Dlatego jeżeli nawet zależy Ci na tym, żeby robić płatne reklamy, to najpierw warto ogarnąć Twoją stronę, bo dobra strona sprawia, że te same reklamy zaczynają po prostu sprzedawać więcej. A teraz pytanie do Ciebie. Czy aktualnie pozyskujesz klientów głównie z reklam, czy z innych źródeł? Napisz o tym koniecznie w komentarzu. A jeżeli film pomaga Ci spojrzeć na temat z nowej perspektywy, koniecznie zostaw łapkę w górę i kliknij przycisk subskrybuj i dzwoneczek. To dla mnie motywacja tego, aby nagrywać więcej takich materiałów. A teraz powiem o słowach kluczowych. Bo największy błąd sklepów internetowych w SEO, jaki zauważyłem, to próba walki z gigantami. Pozycjonowanie na przykład na jedno ogólne słowo, na przykład buty. Zapomnij. To jak otwieranie małego sklepu osiedlowego obok wielkiej galerii handlowej i liczenie na to, że ludzie wejdą do ciebie. Na takich hasłach jak buty to rządzi, nie wiem, Allegro, Amazon, Zalando, Eobuwie i inne tego typu giganty. Tam nie wygrywa się sprytem, tylko budżetem. Więc twoją szansą na wysokie pozycje w Google są tak zwane długie ogony, czyli długie i bardzo konkretne frazy. Więc na przykład zamiast buty, lepiej spróbuj wypozycjonować swój sklep na czerwone buty sportowe męskie do biegania. Bo to już po pierwsze to nie są przypadkowi ludzie. To są klienci, którzy dokładnie wiedzą, czego chcą. I oni nie przeglądają internetu w tym momencie dla zabicia czasu. Oni już są jedną nogą przy Twoim sklepie. Bo SEO wbrew pozorom to nie jest wojna o popularne hasła. To łapanie klientów w momencie, gdy decyzja jest już prawie podjęta. I właśnie tu zaczyna się prawdziwa sprzedaż. Poza tym zachęcam Cię do sprawdzenia naszych case studies. Link wrzucę w opisie materiału sklepu My Dog My Style, ewentualnie Hair Magic. To też były sklepy, które po prostu wypozycjonowaliśmy bardzo wysoko, bardzo szybko, co przełożyło się na realne przychody, właśnie dzięki zastosowaniu fraz długiego ogona. A teraz powiem krótko o content marketingu, czyli o blogach i o treściach, które sprzedają na stronie. Bo sklep to nie tylko listingi i zakładka dodana do koszyka. Ludzie przed zakupem czasami chcą się upewnić. Na przykład chcą porad, wyjaśnień, poradników, a może porównań między różnymi opcjami dostępnymi w Twoim sklepie, albo też w innych sklepach. Sam opis produktu dzisiaj już nie wystarczy. I blog w sklepie działa jak sprzedawca, który cierpliwie tłumaczy. Nie kręci oczami i nie znika po godzinach. Więc artykuł jak dobrać rozmiar butów rozwiązuje problem, zanim klient go nazwie. Albo na przykład ranking laptopów 2026. To może zbudować zaufanie szybciej, zanim ktoś kliknie dodaj do koszyka. Dzięki temu przyciągasz też klientów, którzy potencjalnie jeszcze nie wiedzą, co kupić, ale po przeczytaniu Twojej treści już wiedzą jasno, co woleliby wybrać dla siebie. A Google też lubi takie treści, bo one realnie pomagają ludziom, a nie tylko coś sprzedają. Kolejna rzecz to co do sklepów link building.
Linki są ważne, ale tylko te właściwe. Kupowanie linków po 5 zł to proszenie się o kłopoty. To jak zbieranie fałszywych poleceń od ludzi, którzy nawet nie wiedzą, czym się zajmujesz. Na chwilę może wyglądać to dobrze, ale potem przychodzi wstyd i problemy. A Google to widzi i potrafi za to przyłożyć po łapach. Dużo lepszą drogą są linki zdobywane naturalnie. Współpraca z blogerami z Twojej branży, wzmianki w artykułach branżowych, obecność w sensownych rankingach firm w Twojej branży. Jeden link z dobrego bloga jest warty więcej niż 100 linków z dziwnych forów. A SEO to jest reputacja. A reputacji nie buduje się hurtowo, tylko to jest po prostu proces. Więc tak jak już wiesz, SEO to nie jest jednorazowa akcja. To budowanie źródła ruchu, które zostaje z Tobą na lata. Reklamy działają jak kran. Odkręcasz, leci. Zakręcasz, cisza. Dlatego nie zaczynaj od rewolucji. Zacznij od prostego audytu SEO, od kilku sensownych poprawek i zobacz, jak zaczyna pojawiać się ruch, za który nie musisz już płacić dosłownie za każde kliknięcie. Na koniec proste zadanie. Weź telefon, wejdź na swój sklep internetowy jak prosty klient, sprawdź, czy strona ładuje się od razu, czy musisz długo czekać. Zobacz, czy łatwo znaleźć produkt, o którym pomyślisz. Zwróć uwagę, czy coś Cię nie irytuje na stronie, przykład guziki, które nie da się kliknąć, albo czcionka za mała, że nie widać, co robić. Jeśli tak, to właśnie znalazłeś pierwszą rzecz do poprawy pod Twoje SEO. A jeśli chcesz sprawdzić, co dokładnie blokuje widoczność Twojego sklepu internetowego przed tym, aby pozyskiwać więcej klientów z Google, to koniecznie kliknij w pierwszy link w opisie tego materiału. Wielu właścicieli sklepów internetowych jest zaskoczonych tym, co tam wychodzi podczas tej analizy. A szczególnie polecam to tym osobom, które po prostu chcą przestać polegać na reklamach, albo po prostu chcą, żeby reklamy działały lepiej. Dlatego chcą ogarnąć lepiej swoją stronę. A jeśli chcesz zobaczyć, jak połączyć to wszystko w jeden sensowny i spójny proces, który rzeczywiście będzie przynosić Ci klientów w powtarzalny sposób, koniecznie obejrzyj inny materiał, w którym opowiadam o 4 prostych krokach do pełnego kalendarza klientów. Tam pokazuję całość systemu do pozyskiwania klientów z internetu, w którym nie musisz polegać ani na rolkach, ani na płatnych reklamach, po prostu pozycjonowanie SEO. Tymczasem dzięki za oglądanie i zobaczenia w kolejnym materiale.